Hej, w tym poradniku pokażę Ci, jak możesz stworzyć filmowe napisy końcowe w programie Adobe Premiere Pro. Zapraszam do oglądania. Ok, jesteśmy w programie. Pierwsze co, co musicie sobie stworzyć, to w notatniku taką listę wszystkich nazwy, nazw i funkcji w takim wzorze. Ja tworzę sobie w taki sposób, że u góry mamy najważniejsze funkcje, czyli takie te główne, które idą na samym początku w napisach końcowych, kolejno. Potem mamy nazwiska, które są też kolejno, że Fredrik jest reżyserem, Jesper jest editorem, Nathan jest, nie, Joseph jest od kamery, Nathan jest od muzyki, także to idzie kolejno wobec tego. Następnie mamy casting, który idzie w podobnym wzorze, tylko mamy tutaj nazwę jakby aktorów, znaczy nie aktorów, tylko ich postaci w filmie oraz nazwiska kolejno także, e, które jakby Ann grał Fredrik. Można grać? E, można grać. E, następnie mamy załogę, czyli kamerę, audio, post-production, design, jeszcze jakieś inne rzeczy mogą być, na przykład oświetlenie i tak dalej. E, ważne jest to, że tutaj już nie idziemy tym wzorem, tylko mamy podział na jakby dział, nazwijmy to, oraz osoby z tego kolejnego działu. Potem możecie sobie też zrobić na przykład, nie wiem, special thanks to i potem ten Andrzej, nie wiem, Andrzej Wajda dajmy sobie. I potem kolejno dajecie sobie nazwiskami e, Tom, nie wiem, Riddle e, i tak dalej, i tak dalej. E, specjalne podziękowania w takim wzorze, że dajmy sobie special thanks to i potem nazwiska. Jakby to e, jest główny schemat i główna podstawa, która występuje w napisach filmowych w większości produkcji. Więc jak możemy przywrócić, znaczy zrobić życie z tych napisów? Więc tworzymy sobie new item, title, nazwijmy to jako napisy końcowe. I OK. Teraz mamy taką ramkę, którą sobie powiększę już na samym początku, w której będziemy budować nasze napisy końcowe. Pierwsze co, to za pomocą, za pomocą tej literki T i bazowania na linii pomocnych od Premiera tworzę sobie ramkę od kąta tego rogu do połowy naszego obrazu. Oczywiście nie musi to być idealne, ważne, aby to było trochę idealne czy bliskie ideału. W pierwszej ramce dodaję sobie na początku, jakby z mojego notatnika, dodaję sobie te główne funkcje. Oczywiście pierw muszę zmienić sobie krój. Na, ja będę korzystał z lato.
L, lato i będę sobie dodawał na jakby funkcję semi-bold grubość kroju. Ważne jest to, abyście mieli krój, który ma już w sobie tak zwane grubości, bo dodawane sztuczne grubości za pomocą tego pogrubienia wyglądają brzydko, gdyż one pogrubiają po prostu jakby komputerowo każdą część litery, a jak dobrze wiemy, kroje różnią się tym, że na przykład jakieś tam zagięcie ma mniejszą grubość, cięższą i tak naprawdę ważne jest to, aby artysta, który stworzył ten krój, dodał, jak to ma wyglądać pogrubione, a nie jako program z automatu. Pierwsze co, dalej dajemy sobie align do right w taki sposób. Musimy stworzyć sobie drukowane litery, więc najprostszy sposób to jest wybranie small caps. Widzimy tutaj, że pierwsze litery są duże, a reszta jest taka mniejsza, więc tutaj small caps size dajemy sobie na setkę. Dzięki temu mamy teraz jakby wszystkie litery z dużej. Wybieramy sobie wielkość kroju, nie wiem, na siedemdziesiąt pięć, załóżmy, jak to wygląda. Wygląda spoko i jakby to się nazywa leading między jednym słowem a drugim. Dajemy sobie na dwudziestkę, aby czytelność tekstu była większa. Mamy już podstawowe funkcje, więc teraz możemy sobie skopiować, czyli przytrzymać Alt i przyciągnąć po prostu to, co tutaj mamy. Tak samo za pomocą linii pomocniczych, mniej więcej, aby linie się ze sobą wstępnie tak pokrywały. Nie muszą być idealne, ważne, aby mniej więcej było ok. I daję sobie align do lewej strony. Widzę, że tutaj mi góra trochę uciekła, więc idę sobie w górę, aby mniej więcej dyrektor był na tej samej linii, co tutaj mamy. Już teraz jest chyba dobrze. Nie, jeszcze jedna strzałka do góry. Jakby zaznaczamy sobie pole i dajemy sobie strzałką do góry, dzięki temu mamy taki mniejszy skok i bardziej nam równa to, co widzimy. Teraz z tej prawej strony zamiast tych Director Editor wklejamy sobie z notatnika nazwiska. Kopiuję nazwiska, kontrol A, kontrol V i usuwam sobie tą przerwę tutaj, aby było wszystko idealne. I mamy teraz nazwę funkcji do nazwisk. Nazwiska zmieniam sobie z grubości na regular, dzięki czemu będą cięższe i będą się wyróżniały na tle dyrektor, a imię i nazwisko. Teraz klikam sobie na to pole, przytrzymuję Shift i strzałka w lewo. Raz, dwa, trzy, cztery.
I drugie pole, strzałka, shift i strzałka w prawo. Raz, dwa, trzy, cztery. Dzięki temu powstaje nam taka przerwa i nasz tekst jest jeszcze bardziej e, czytelniejszy dla widza. Dalej tworzymy sobie e, nazwy postaci. Więc kopiuję sobie pierw bez casting na początku, kopiuję sobie nazwę Anfin i tak dalej. Odpalam sobie te pole. Pod e, ostatnim nazwiskiem e, daję sobie Enter tak z pięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz na szóstym enterze wklejam e, nazwy naszych postaci. Oczywiście nie widzę ich teraz, więc muszę sobie powiększyć te pole tekstowe, które tutaj mam. Więc zwiększam sobie na taką wielkość. Teraz nie widzę, co mam na dole, więc muszę sobie w tej opcji ustawić, że to będzie się nam poruszało z góry na dół, czyli tak zwany credit roll. Klikam sobie OK i teraz z prawej strony widzę, że nam dodano taki suwak, który możemy sobie poruszać w czasie, aby zobaczyć, jak te napisy będą przesuwane w rzeczywistości. Więc tutaj sobie jakby ostatni napis odkrywam. W ten sposób dorównuję sobie dolną linię na końcu tego czasu, tak zwanego na równi z linią pomocniczą i robię to samo z tym polem tekstowym. Dorównuję do tej linii i wszystko powinno być spoko. Teraz z tych nazwisk wybieram, znaczy z tych nazw aktorów wybieram sobie ich imiona i nazwiska. I znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć i na szóstym enterze wklejam te nazwiska i usuwam tą przerwę, która mi powstaje. I dzięki temu mam już gotowe nazwy aktorów. Teraz musimy sobie dodać nowe pole tekstowe z nazwą casting. Casting. Grubość wybrać sobie znowu na semi-bold, zaznaczyć ten casting, wybrać sobie na przykład center i środek i przytrzymując shift i strzałka w dół wyrównać mniej więcej tak, aby było na środku między tym napisem a tym. Jakby zależy to wszystko od waszego oka, nie musicie tutaj matematycznie linijką tego wyliczać. Ok, tworzymy sobie kolejne napisy. Mam te napisy, klikam Alt i przeciągam napisy na dół. Dzięki temu one mi się duplikują i mogę za pomocą tych linii pomocniczych, które mam tutaj, dopasować mniej więcej na to, jak to ma finalnie wyglądać. Więc linia, napisy, mam już tu jedną stronę dopasowaną i teraz drugą, Alt i przechodzę na dół. O, widzę, że tutaj już przegiąłem.
Więc yy, muszę teraz to dopasować. Ok, to mamy tutaj dopasowane. Yy, tutaj mamy nazwę dyrektor. Ok, załóżmy, że w tym miejscu, może trochę wyżej, tak aby ta linia pomocnicza tego tekstu yy, pomogła mi ustawić ten tekst yy, z tej strony. Ustawiam znowu, jest ok. I teraz znowu, jak to u góry, przytrzymuję Shift i strzałka w lewo. Raz, dwa, trzy. Teraz powinno być na równi. Może nawet jeszcze w prawo jedna. Hmm, wydaje się, jest ok. I teraz tutaj raz, dwa, trzy i może cztery. Ok. Myślę, że jest teraz na równi mniej więcej. Oczywiście to nie musi być idealna linia, bo ten tekst, który tutaj mamy, ten jeden i z prawej strony, mogliśmy skopiować sobie przytrzymując Shift jako całość. Ja zrobiłem to pojedynczo, więc tak nie musimy robić, ale możemy tak robić. E, przytrzymuję teraz te dwa teksty Shift i jeszcze raz Shift i daję sobie go na dół, tworząc mniej więcej przerwę, która jest taka sama, jak była tu u góry. U góry była, załóżmy od tego mamy taką przerwę i tutaj mamy taką przerwę. Trochę chyba za mała jeszcze jest, więc zejdę sobie trochę na dół i taka przerwa powinna być ok. Więc kopiuję sobie casting, wklejam, centruję go, wpisuję crew, za pomocą align ustawiam sobie go na środku i teraz shift i strzałki idę sobie na dół. Mogę to ręcznie zrobić, mogę sobie przenieść tak jak teraz. E, robiąc tak jak teraz, w ten sposób, że przytrzymuję sobie shift i jadę tekstem na dół, mam pewność, że on nie zmieni swojej pozycji i będzie jak najbardziej dokładny. Oczywiście to zajmuje czas i najlepiej ustawić sobie już od razu go w dogodnym miejscu. Więc zobaczmy, casting mamy tutaj na środku, crew mamy też na środku i przechodzimy do kolejnych napisów końcowych, więc dodajmy sobie teraz jakby nasze działy. Więc pierw dajemy sobie dział kamera i audio. Kopiuję sobie te działy, kontrol C, klikam kolumnę po lewej stronie, kontrol A i wklejam teraz działy, które mam. Tu na przykład mogę usunąć, aby nam, nam lepiej to pokazać, czyli aby było bez takiego skoku w nazwisku. Hmm, albo nie, nie idźmy na łatwiznę. Dam Nathana. Po prostu, aby to było wyglądało jak najbardziej realnie. I teraz te napisy centruję. Dzięki temu mam wycentrowane e, nazwę działu. Teraz kopiuję kolejną nazwę działu, Post Production i Design, kontrol Alt, wklejam, centruję znowu i zostawiam.
I teraz co widzę? Widzę, że po jednej stronie mam pogrubione, po drugiej nie mam pogrubione, więc muszę sobie ten dział zmienić na regular, gdyż jakby tutaj u góry mieliśmy pogrubione, a tutaj już nie mamy. Więc mam crew, mam casting, mam crew i mam tutaj. No ale widzimy, że nie wygląda to fajnie, gdyż design kończy się na początku audio, a bo przez to, że kamera jest dłuższa, gdyż nazwiska nie mieszczą się tutaj, więc możemy albo zmniejszyć tutaj te nazwiska przez wielkość kroju, albo ten design za pomocą po prostu klikania w Enter ustawić na linii audio, dzięki czemu jakby ta część wygląda mm, ładniej. Mamy już coś takiego zrobionego. Teraz musimy tą ramkę zrobić w taki sposób, aby napisy końcowe kończyły się wraz z końcem tego tekstu, bo na razie program traktuje, traktował te puste pole też jako napisy końcowe. Teraz jakby przestanie je traktować, gdyż tutaj już nic nie ma. I ustawiamy sobie teraz, po prostu wyłączamy na razie napisy końcowe, wklejamy sobie tutaj i możemy sobie odpalić. I co zobaczymy? Widzimy, że po klipie nagle wchodzą nam napisy końcowe tak, że widzimy od razu e, wszystkie napisy od początku i jakby one nie są za bardzo czytelne, plus trwają długo. Więc klikamy sobie dwa razy, wybieramy jeszcze raz opcję Roll i wybieramy sobie Start off Screen i End off Screen. Dzięki temu napisy zaczynają się od czarnego ekranu i kończą się na czarnym ekranie. Ok, wyłączam, puszczam sobie play, no i widzimy, że już się zaczynają na czarnym i kończą się wraz z zniknięciem tych napisów na końcu. Jak możemy teraz to spowolnić? Najprostszy sposób, po prostu przeciągamy sobie nasze napisy końcowe. Teraz e, nasz program automatycznie dopasował prędkość do czasu trwania napisów i widzimy, że są e, bardziej łagodne i bardziej przyjazne dla nas. Możemy tak, także dodać sobie przejść na cross dissolve tutaj i dzięki temu przejście między tym klipem a napisami końcowymi będzie bardziej tak zwane klasyczne. Więc e, to są napisy końcowe filmowe, które zrobiliście, zrobiliśmy razem wspólnie. Jak widzicie, jakby to jest standard, e, głównie tak właśnie napisy wyglądają, więc e, mam nadzieję, że Wam pokazałem technikę dość prostą i przyjazną do tworzenia napisów końcowych właśnie w Adobe Premiere Pro. Ja Wam dziękuję za oglądanie, no i do zobaczenia wkrótce. A, i jak macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Cześć!